Jana XXIII, który przed swoją śmiercią rzekł do lekarza: moje walizki spakowane, jestem gotów do podróży. Studenci przysłali mu wówczas list z podziękowaniem. Uczyłeś nas, jak żyć, teraz uczysz, jak umierać. Sztuka umierania, arte moriendi. Uczmy się jej przez całe życie. Wówczas nie jest zaskoczeniem. Reakcje ludzi wobec zbliżających się śmierci bywają różne. Często przeżywają moment szoku ludzie. Dlaczego właśnie ja muszę umierać? Wszak tyle mam jeszcze do zrobienia. Później przychodzi moment negacji, buntu. To niemożliwe, ja nie mogę umrzeć. Zdarzają się wybuchy gniewu, żalu, pretensje do pracowników szpitala, do bliskich z rodziny, a nawet do samego Boga. Ale potem przychodzi refleksja, uspokojenie, rozmowa o swoim życiu, pożegnanie z najbliższymi, przyjęcie Chrystusa wiatyku w Komunii Świętej, przejście z Nim przez próg wieczności. Szczęśliwy najmilszy człowiek, który w tym momencie, kiedy przeżywa ogromne opuszczenie, bo każdy umiera sam, nikt go w tym nie zastąpi, nie jest samotny. Idzie z nim ktoś, kto powiedział: niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Nie lękajmy się zatem Chrystusa, tego przejścia do Niego. On bardziej nas kocha niż my samych siebie. Żegnając świętej pamięci naszą Kazimierę, przypominam sobie, kiedy spotykałem się z nią w jej domu, w rozmaitych sytuacjach, jej gościnne serce, kiedy nawet ustudzonego kapłana po kolędzie przyjmowała, razem z nim cieszyła się, razem z rodziną całą, że mogła, prawda, jakoś ugościć pasterza. Za wszystkie dobre czyny Pan Bóg jej nagrodzi. A to, co nie zostało jeszcze, niech nasza modlitwa szczególnie wynagradza Bogu za nią. Mówiła za życia, można powiedzieć, że to jej taki testament dzisiaj. Kochała swoje dzieci, zawsze mówiła: mój kochany Daruniu, Agnisiu, Krzysieniu, najbardziej kocham Wnuki Robertka, Julę, Dawida, Damianka, Patrycję, Karolinkę, prawnuczki Kacperka. Nie zdążyła na żywo zobaczyć Szymonka, tylko na zdjęciu, gdzie go umieściła w telefonie. Zawsze w kościele przed mszą świętą odmawiała różaniec, prosiła Matkę Bożą, żeby w domu i rodzinie była zgoda i spokój, żeby każdy chrześcijanin zrozumiał przecież te słowa Ojcze Nasz, a tego w naszej rodzinie zabrakło. Chwaliła zawsze zięcia Henia, jak jest dobry dla Agnieszki, dzieci i wnuka. To najmilsi testament i dla nas jakieś zadanie. Dlatego dzisiaj przypominam słowa poety: żaden człowiek nie jest samotną wyspą. Każdy stanowi ułamek kontynentu, część lądu. I morze zmyje choćby grudkę ziemi, Europa będzie pomniejszona. Samo, jak gdyby pochłonęła przylądek, włość twoich przyjaciół czy twoją własną. Śmierć każdego człowieka umniejsza mnie, albowiem jestem zespolony z ludzkością. Przeto nigdy nie pytaj, komu bije dzwon. Bije on tobie. Przypomina to wszystko. Przyjdzie taki dzień, kiedy zabije ten dzwon każdego z nas. Wtedy już nie będzie nic ważne. Ani pieniądze, ani znajomości, ani władza, ani zaszczyty, ani godności. Boli brak osoby, która dzieliła się sobą. Kiedy odeszła, zabrała także tę cząstkę, która już była cząstką każdego z nas. Dlatego ksiądz Twardowski pisze: miłość na śmierć nie umiera. Pozwól zatem. Zapytam cię, bracie i siostro, czy zanosisz za zmarłych dar modlitwy? Może tylko zapaliłeś świeczkę, może zaniosłeś kwiaty, posprzątałeś grób. Jak myślisz, czy to za mało? Czy tylko na tyle cię stać? Jeżeli tak, to wróć tam, wróć na groby najbliższych. Zanieś im krótkie Ojcze Nasz, zdrowaś Maryjo, msze święte w ich intencji, wieczny odpoczynek. Niech wiedzą, że o nich naprawdę pamiętasz, że nie zapomniałeś, że zawsze masz im co ofiarować. Amen.